Siema, witajcie ludzie, ludziska, widzowie i oraz wszelkie inne formy żywe oglądające ten kanał. Zobaczycie zaraz jakieś tam herezje, które mogą się zdarzyć tylko w Z W Garage. No i dzisiaj zrobimy sobie podstawowy taki serwis, powiedzmy olejowo-filtrowy w takiej fajnej maszynce jak Demag S C trzydzieści D S. No niestety, miała być maszyna po serwisie, po wymianie filtrów, jaką kupiłem, no okazało się, że niestety te filtry to takie niezbyt świeże były, więc cóż, trzeba zrobić serwis. Niestety tanio nie jest, bo kurczę, zestaw filtrów do tego, a tutaj jest ich naprawdę trochę dużo, bo mamy i filtr powietrza dla śruby, i filtr powietrza dla silnika, i separator oleju, i filtr oleju na olejacza, i filtr paliwa, i filtr oleju silnika, także troszeczkę tego jest. Zrobimy sobie płukaneczkę, tak jak widzicie na pierwszym planie będzie to płukanka T E C dwa tysiące. Tutaj jest trzy przecinek osiem litra pojemność miski, więc jedna powinna w zasadzie nam wystarczyć. No i tak, zalewać do pierwszego odpalenia na nowym filtrze będziemy na Liqui Moly Diesel Spülung L M dwa sześć sześć sześć. Zapytacie zapewne, dlaczego płukanka nie jest z Liqui Moly, albo dlaczego e, do napełniania filtra nie wziąłem mm, produktu z T E K. E, już śpieszę z odpowiedzią. E, jeżeli chodzi o płukankę T E K do silników, jest naprawdę bardzo fajna, mocna i póki co nie miałem z nią problemów, jest bezpieczna. Zaś jeżeli chodzi o płukankę do układu wtryskowego diesla z T E K, jest bardzo agresywna. A biorąc pod uwagę, że ten sprzęt ma prawie czterdzieści lat, nie wiadomo co tam się działo, wolę jednak jakąś taką mniej agresywną, taką, którą mam już po prostu bardziej sprawdzoną zalać. A akurat Liqui Moly leje praktycznie wszędzie i, i jest ok. Także zapraszam do obejrzenia. Jeżeli kojarzycie tematy związane z maszynami, wszelkiego rodzaju koparkami i tak dalej, i tak dalej, spychami, ładowarkami, to zapewne spotkaliście się z tym, że mm, wszelkie referencje filtrów są na tyle poukrywane, że dosyć ciężko się jest do nich dobić, a bardzo często na obudowach filtrów czy gdziekolwiek nie ma podanych referencji. A w przypadku takiego trzydziestokilkuletniego sprzętu, no jest to dosyć kłopotliwe. E, tak, e, dowiedziałem się, jaki to ma być olej. Ma być dziesięć W czterdzieści, więc wziąłem Specola Classic. Całkiem fajny olej polskiego producenta, a właściwie konfekcjonera na dobrą sprawę. E, w tej cenie obawiam się, że nic lepszego nie znajdziecie. Jeżeli zaś chodzi o filtry, e, separator jest z S F Filter. To jest w ogóle ciekawa historia z S F-em, to jak wam kiedyś opowiem, to no ja jestem blondynką po prostu stereotypową, że nie wiedziałem, że nawet mam e, Z centrum dystrybucyjne S F A, kilometr od domu w sumie. Także gratulacje dla mnie. Tak, filtr oleju, filtr paliwa Mahle, filtry powietrza akurat Filtrona. Niestety nic pewniejszego nie było dostępne. Nie było dostępnego Mana niestety. Na Mana musiałbym czekać dosyć długo i był trzy razy droższy. A co mamy na myśli mówiąc trzy razy droższy? Powyżej dwustu złotych za filtr przy moich zniżkach to jest naprawdę cena kosmos. Także <clears throat> no tanio nie jest. Separator sam też nie jest tani. E, najtańszy jaki udało się znaleźć to jest czterysta pięćdziesiąt złotych i to hmm, trzeba na niego oczekiwać dłuższy czas. No ale z S F A się trafił, jest dobrze. Nie ma tutaj jeszcze filtra od, na olejacza. Przyjdzie do mnie dopiero za dwa trzy dni. No ale to na spokojnie się tutaj wymieni i dogra. Dobra, no to co? Zabieram się może za prosty serwis. Najpierw może maszynę troszeczkę nagrzeję, doleję teka i spuścimy sobie olej, zobaczymy, co tam pływał za mazut. Widać, że jakiś pijany ogrodnik tutaj trawę kosił. Jest pełno trawy jeszcze. No cóż, tak się zdarza. Tutaj zobaczcie, akurat mamy oznaczenie, jaki filtr z Mana jest dostępny dla, jako filtr powietrza dla tego silnika. To jest akurat e, popularny Deutz F dwa L pięćset jedenaście, dwucylindrówka. Filtr oleju. Kurde ludzie, no nie kupujcie takich filtrów. Nie kupujcie Harta, bo to jest kurczę, no... No dobrego zdania o nich nie mam, no tak delikatnie mówiąc. Jeżeli zaś chodzi o filtr e, powietrza do śruby, macie też tutaj oznaczenie. E, jeżeli chodzi o separator, no to zaraz sobie zajrzymy do środka w ogóle, jak on wygląda. E, filtr na olejacza. O, oczywiście pociąg musi jechać. E, filtr paliwa. I tutaj jeszcze jakiś odstojniczek jeden. Zobaczymy, co to w ogóle jest, bo kurczę, szczerze powiedziawszy, tego to akurat nie pamiętam. Muszę zobaczyć, co to jest. Dobra, no to może co? Może odpalimy Demaga. Demag zimny. A, zimny, co najmniej tydzień nie pracował. Zapłon. I palimy. Poezja dla moich uszu. Piękny Deutz. Dobra, Demag sobie teraz pochodził piętnaście minut. Wystarczająco się może nagrzał. Zgasimy go na chwilę. Upuścimy to, co jest z powietrza.
Dobra, no i zaraz sobie wlejemy teka. Olej sobie zobaczymy. O, piękny mazucik. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, nawet jaki tam olej był zalany. Teoretycznie ma być jakieś dziesięć W czterdzieści, więc coś takiego znajdziemy. Nie jest najgorzej. Przed odpaleniem jeszcze sprawdzałem, czy jest stan. Teraz troszkę się nagrzał. Dobrze, zaraz mu wlejemy teka. Jak widzicie, tek jest. Zaraz go odkręcimy komisyjnie. Niestety, kurde, z tym tekiem czasami jest tak, że się słabo to chce odkręcać. Widać nieotwierany. Kurde, ciepło trochę. No to się ładnie zielonkawy kolorek. Teraz może zobaczycie z tej strony. A, nie, zobaczcie. Kurde, parzy. Może teraz będzie widać. On ma specyficzną barwę zieloną. Dobra, widać było, że tak. Wlane. Zakręcone. Palimy dziada. Pewnie teraz widzicie mój okrutny ryj. I dajmy dziesięć do piętnastu minut. Dobra, chodzi piętnaście minut. No to możemy zgasić. Niech sąsiedzi odpoczną. Dobra, piętnaście minut pochodził. Sąsiedzi sobie trochę przynajmniej odpoczną. Zobaczcie, gdzie tu jest spływ oleju z miski. Jest bardzo fajnie zrobione, nawet jest dziura w podłodze. Piękne miejsce, żeby można było spuszczać olej. Dobra, bierzemy się za spuszczanie. Banieczka podstawiona pod. Miejmy nadzieję, że będzie idealne miejsce, żeby skapywało. No to co, teraz trzeba by wziąć klucz.
Kurde, co tu będzie? siedemnaście? piętnaście? Zaraz zobaczymy. Ale nasi tu byli, to już widać. Jednak panciu ma dobre oko, bo jednak to jest siedemnastka. Tak jak sądziłem. No to zaraz sobie odkręcimy filterek. O, nawet nie był jakoś przesadnie mocno dokręcony korek. No to co? Korek wyjeżdża. Miejmy nadzieję, że wiatru nie będzie dużego, że wszystko spłynie do miski, a nie po nogach. Tam coś nakapało, ale to już dużo wcześniej. Oczywiście nigdy nie może być idealnie. Jak widzicie, już troszeczkę oleju poszło po blaszce. No cóż, trzeba będzie sorbentem to ściągać. Ach, cóż, zawsze jakieś pułapki się zdarzą. Teraz weź tu wtraf dziurę tą, tym olejem. Kurde. Przerąbane. Dobrze, że wynaleziono sorbent, bo niestety ten olej nie chce lecieć tam, gdzie bym ja chciał. No i troszeczkę się porozlewało. Olej nam zleciał, a podkładka miedziana wleciała. Nie wiem, dlaczego tam były wcześniej dwie podkładki w ten sposób założone, miedziana i aluminiowa. W tej chwili miedziana dmuchana wleciała. No i dokręcone około dwudziestu pięciu newta, czyli jak większość tych korków olejowych. No to co, można zalewać olej i lecieć dalej z tematem. Dobra, wypadałoby jeszcze odkręcić szczekający filtr oleju. Idę po klucz do odkręcania filtrów i zaraz odkręcimy. Swoją drogą zobaczcie, wylał mi się olej z tego silnika, a razem z tekiem, z płukanką. I zobaczcie, że po wyczyszczeniu tego o, zwykłym ręcznikiem papierowym ręce czyste. Także no dobre jest. I w międzyczasie tak jeszcze taki zestawik dobrze mieć jednak pod ręką. Albo taki zestaw podkładek i korków analnych do oleju. Dobra, no to można szczekającego filtra wykręcić. I zaraz zobaczycie sobie taki bardzo przydatny patent. Jak to zrobić, żeby nie było za dużo syfu. Dobra, filtr nie był jakoś mocno dokręcony. Udało się go nawet ręcznie wypuścić. Zobaczcie, co ja robię. Bierzecie butelkę dwulitrową, odcinacie szyjkę, zakładacie, odkręcacie sobie filtr i wszystko z filtra nam skapuje do butelki. I nie mamy syfu. Widzicie? Dobra, mamy nasz filterek. Widać male C cztery siedem. Weźmiemy sobie olej. Trzeba zwilżyć lekko zawsze Uszczelkę. Zobaczcie, jakie fajne plomby ma Specol. Takie ciekawe, inne i dobre. Uszczeleczka przeciągnięta. Tu można nakręcać filtr. Nie za mocno, dwadzieścia parę newta. Ręcznie, żeby to dało później się odkręcić. Dobra, no i można zaraz zalewać olej. Teraz jeszcze trzeba naszego specola zalać. Mam nadzieję, że wydech już nie jest zbyt gorący. O, chyba trzeba będzie iść po konewkę. Zobaczymy. Chyba że się da. Jakimś cudem. Jak to mówi jedna pani doktor, straty muszą być albo w środkach, albo w ludziach. Chyba zaraz jednak skoczę po konewkę słonia. Bo tak to to będzie dłuższa zabawa. Pomimo tego, że to jest tylko trzy przecinek siedem czy tam trzy przecinek osiem litra. Dobra, olej weszło trzy z kawałkiem litra. Stawimy, żeby tylko filtr nabił. I sobie zobaczymy, jaki jest poziom na bagnecie. Bagnecik czysty, piękny. No, jest z pięć milimetrów powyżej min. Że delikatnie jeszcze dolejemy tutaj setkę i będzie gitara. I bierzemy się za filtry powietrza. Dobra, filtry powietrza to akurat proste, no bo wiadomo, tutaj jest tylko zaczepione. Zwalniamy zaczepy.
To czasami są troszkę bardziej wredne. I wychodzi nam kubełek. No taki koszernie czysty to on nie jest, rzekłbym. cztery, dwa, dwa. I zaraz sobie weźmiemy nowy, taki sam. Jak widzicie, też cztery, dwa, dwa. Nie no, różnicy nie widać. Skoro nie ma różnicy, to po co przepłacić, po co zakładać ten nowy? Ja nie rozumiem. Pięknie się mieści. O, obudowa nawet czysta. W miarę. Wkładamy wiadro. O, tutaj najpierw trzeba jednak umieścić. Dopiero to. Inaczej być nie chcę. Tylko włożyć. Pasować. O. Tak. Dobra, teraz powiedzmy, że będzie ok. Zaciągnąć zaczepy. Jeden zaczepik. Drugim zaczepikiem trochę gorzej jest, bo tutaj przewód paliwowy idzie. Zbyt inteligentnie ktoś sztukę zrobił. Ale dobra, założony. Także świeży, czyściutki filterek jest. Bierzemy się zaraz za drugą stronę, za filtr od śruby. Filtron wykonano z totalną precyzją. Tak. Nie będę komentował. Ale niestety, no różnica w cenie pomiędzy Filtronem a Manem jest no kosmiczna. Tak wam tylko powiem. A niestety a nic innego sensownego Nie było. No, filterki sobie porównamy stary i nowy. Stary. No, akurat Sędziszów. No, ciekawy. Mamy nasz garnek. Wkładamy filtra do gara. Można zaciągnąć nasze zapięcia. Widzicie, tutaj już ładnie poszło. Tam niestety coś było narzeźbione. Dobra, to teraz wypadałoby się zająć filtrem paliwa. Też może być ciekawie. Wy to oglądacie i to jest wplecione, jeden film w drugim, no ale no niestety minął tydzień czasu. A dlaczego? No nie mogłem być za garaż codziennie, wróciłem do mnie. A co było powodem, że nie zrobiłem reszty serwisu? Ha! Nasi tu byli! To znaczy nasi tu byli? Ha, zobaczcie, mamy filtr paliwa. Oryginalnie tutaj powinien być przykręcany Manowski W siedemset dziewiętnaście łamane na pięć lub Knecht K C dwadzieścia, z tego co pamiętam. No, oczywiście takie je zamówiłem, Knechty, no ale okazało się, że nasi tu byli. No i Demag został już po polsku tak zwanie skundlony. Zgadnijcie, od czego jest to filtr? Czekam na odpowiedzi w komentarzach, a w tymczasem ja wezmę się może za wymianę tego filtra. Trzeba go odkręcić, zaraz nam pewnikiem spadnie. Wymienimy nowiutki filterek z S F A akurat. No i zalejemy oczywiście Liqui Moly. Niech troszeczkę popracuje sobie na Liqui. No to nie wiadomo, co to tam się działo wcześniej. Śruba wyszła, powinno być dobrze. Dobra, filterek zdjęty. Wyjęty wraz z zabudową. Zobaczmy, co tam w środku było. Oczywiście musiało się trochę rozlać standardowo. Powiem tak, widywałem gorsze rzeczy. No, filterek filcowy. Podobny jak Ursus. No ale to nie Ursus. Taka wskazówka dla Was. Ale nie powiem z czego. Zgadnijcie sami. No, zbyt koszernie to tu nie było, ale... No dobra, zaraz to wyczyścimy i zalejemy Liqui Moly Diesel Spülung L M dwa sześć sześć sześć. No niestety Liqui Moly nie zapłaciło za promocję, ale no niestety używam ich produktu i jest ok. Także mus-, mogę polecić z czystym sumieniem. No, Teka bym tutaj nie zaryzykował, bo tek jest troszkę zbyt e, agresywny. Dla Was krótkie cięcie, ale jak dla mnie no niestety minął tydzień. <clears throat> No i pokonany przez Demaga ostatnio. Muszę w końcu wymienić ten wkład filtra paliwa i odpalić tego dziada. Już akumulator przyniosłem, naładowany. Powinien odpalić w teorii. Filtry. Hmm. Po wymiarach tego, który w tej chwili jest zamontowany, teoretycznie okazuje się, że jest to filtr od Ursusa. No cóż, zobaczymy. Wziąłem dwa filtrony. To jest w ogóle ciekawostka. Filtry pakowane są po dwie sztuki i żeby było śmieszniej, jedna sztuka kosztuje trzynaście złotych dziesięć groszy, a dwie sztuki kosztują dwanaście dziewięćdziesiąt w tej samej hurtowni. Ja tego nie rozumiem, no ale... No okej, żeby dwa były tańsze niż jeden. No nie kumam tego, no nie. Komuś faktycznie to przypomina Ursusa, nie wiem. Odkręciłem w każdym razie ten kielich. O. Dobra. Wyjmijmy sobie filterek. O, będzie wesoło jedną łapą to wyjąć. Już to widzę, jak ja to zrobię jedną ręką. Jakoś się udało. O, ropa. Czyli jednak liquid już przeszło dalej. O, to tą ropę sobie wlejemy do baku. To było czyszczone tydzień temu i było wszystko, jak to się ładnie mówi, zalane Liqui Moly. Cały kielich był oczyszczony, także to jest czyste paliwo. Dobra, zleję to, żeby nie porozlewać tylko, ale to już bez wizji. Stary filtr wyjęty, kielich wyczyszczony brake cleanerem, zaraz to sobie pięknie odparuję. A my weźmiemy naszego cudownego, oczywiście, filtrona. Na oba filterki, widzicie tego filtrona P W osiemset cztery. No i tego starego paźgawca, który tutaj był. Zaraz go zamontujemy i zalejemy liquid. Filterek pasuje, więc bierzemy Liqui Moly. Widzicie, świeża flaszka. Już kurde, trzecie Liqui Moly, które wleciało tutaj. Będzie czystsze niż, no niż nie wiem co. Ach, Liqui Moly musi popracować nad tymi dzyndzlami do wyrywania od zabezpieczeń, bo jak widać nie zawsze one chcą całe wyjść. No dobra, da się i tak nalać. Może uda się nie porozlewać za dużo.
Napełnimy sobie filterek. No ale wiadomo, zaciągnie troszeczkę liqui, będzie na liqui chodzić. Zdecydowanie nie zaszkodzi to trzydziestosześcioletniemu silnikowi. No może coś tam pomoże. Zobaczymy. Akumulator nalany, naładowany do pełna. Także myślę, że zakręcimy. Nie będzie za dużo kręcenia. Może trzeba będzie mu dać troszeczkę powąchać. Jakiegoś placzka. Ale myślę, że też nie za dużo. Dobra, trzeba to zamontować. Jedną ręką będę dzisiaj ciężko, dlatego niestety będzie magia YouTube'a. Widzimy się za sekundę. Udało się założyć filterek. Jak widać, o-ring wymieniony. Troszeczkę tylko skapło. Nie za dużo. Delikatnie placzek już psiknięty. Próbujemy palić. Chyba jednak za mało tego placzka.
Dobra, po dłuższych próbach udało się odpalić Demaga. Płukanka zrobiona, jeżeli chodzi o paliwo Liqui Moly. Silnik, tak jak widzieliście, tak, filtry wymienione. Można się brać do pracy. Oczywiście z ochroną słuchu.
Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że w końcu odpalił po tej wymianie filtra paliwa i po tym zapowietrzeniu. Naprawdę odpowietrzyć go to jednak nie jest tak miło, łatwo i przyjemnie. Troszkę jednak z tym zeszło, no ale we dwóch z Lagunem daliśmy w końcu radę. Na szczęście wszystko działa. Jeszcze tylko jeden filtr do wymiany i będzie gotowy do pracy.
Jak widać i słychać, operacja Demag się udała, pacjent przeżył. Filtry wymienione, olej wymieniony, filtr paliwa wymieniony, zalane Liqui Moly, w tej chwili Liqui Moly akurat się wypala. Zobaczymy, wyczyści pompę na pewno, zawór i wtryskiwacze. I niech chodzi, będziemy piaskować. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o serwis Demaga D S trzydzieści S. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!